Abera, co ty wyprawiasz? Dzisiaj jest Wigilia, czemu ty cały czas grasz?
Gościu, Wigilię to ja mam w Minecrafcie.
Jaką Wigilię?
Patrz, mleko, możesz sobie wziąć i możesz sobie wypić mleko.
Co? No możesz, ale możesz, gościu...
Nie ma problemu. Ciasto piekę na Wigilię, nie widzisz?
Ale na dole też jest ciasto! Jest Wigilia.
No i co, że niby od komputera mam odejść?
Tak? Są święta?
Zaszalałeś chyba, że odejdę od Minecrafta.
No ja odszedłem i wiesz co, czuję się całkiem okej.
Nie no, patrz, jakie ciasto upiekłem, super jest.
Jeszcze żyję. Nie no, ciasto jest fantastyczne, ale...
Super, chcesz trochę? Chcesz trochę?
No mam na dole ciasto. I to z 10 ciast.
Dobra, naprawdę muszę zejść.
No tak wypadałoby, wiesz, są jednak święta, gościu, raz w roku.
No dobra, słuchajcie, no to ja też odejdę. Wy też możecie odejść w sumie jakby od kompa i w sumie możecie zjeść sobie ciasto na dole u siebie. Więc życzymy wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
<laughs> Macie, jakich urodzin?
<laughs> No to Wielkanoc.
Ale Macioch też tu jest.
Nie, nie Wielkanoc.
<laughs>
<laughs> To jest Maciek. Hejka, hejka.
Wesołych świąt!
Macio! Mamy, patrzcie, koszuleczki. Patrz, ty masz Abrę i Maciocha, a ja mam Aberę. <laughs>
Ja mam abrowo-maciochowy wzór, a ty masz abrowy.
Patrz, tutaj też mamy Maciocha, patrz. <laughs> Patrz, Macioch.
Ej, widzisz, jak jest fajnie, jak odejdziesz od komputera w końcu?
Super jest. Dobra, moi drodzy, życzymy wszystkim wesołych świąt, dużo zdrówka i słoneczka, bo słoneczko w grudniu to tak wiecie, trochę średnio.
Nie istnieje.
Nie istnieje, a też w grudniu przydałby się zdrówko, bo jakby...
Prezentów.
Ej, patrzcie, tego wam życzymy.
Dużo prezentów, dużo.
Tego wam życzę. Patrz, rozwal szybę, to będzie ładnie. <laughs> Tego wam życzymy. Patrzcie tutaj, tego, o, ciasto wam życzymy. Więc wszystkiego dobrego i w ogóle, o, tak, ej, szczerze, to takiej bluzy wam życzę. Patrzcie, jaka super bluza.
No my nawet w Wigilię nosimy te wzory, no.
No serio, są super.
Są najlepsze po prostu.
Od jutra oczywiście normalnie wracają filmy. Dzisiaj na Macioch Minecraft i Abra Minecraft były zwykłe filmy, wiadomo. Tylko tutaj na Abra Games stwierdziliśmy, że dobra, zrobimy coś śmiesznego, ale od jutra wszystko jest po staremu, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie, patrzcie. <laughs>
A właśnie chciałem to zrobić.
Hejka, Aberka. Uuu, ale super, patrz, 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 na sześciokrotnym zoomie.
Ale ziomek to jest.
Ale widzisz to ciasto? Patrz, jakie jest.
Co nogami na stole? Co ty robisz?
No, łe, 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 łe. Dobra, patrz, nawet ja wyłączę teraz Minecrafta. Pyk i pyk i pyk. No więc moi drodzy, wszystkiego dobrego i widzimy się już jutro. Normalnie rano są filmy Abra Games, Abra Minecraft, Macioch Minecraft i napiszcie w komentarzach wesołego jajka, a ja wam przypnę serduszko.
Maciek też. Jajko. No, może być jajko, no.
No hejka! Patrz, patrz, patrz.
Wesołych świąt!
Hejka! <laughs> Patrz, jesteś sześciokrotnie przybliżony. <laughs> Macioch.